Hej, siemczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w sklepie 7 maja 2022 roku. I co, dzisiaj nowy skin Pantera za 1200, tak to się prezentuje. Mamy 4 style, w ogóle styl się nazywa UW. Tutaj perfekcyjne namierzanie, noktowizja i no kotoboki. Dalej mamy Kieł Panter za 800, Zew Panter za 500 i zestaw operacji czarna pręga za 1600. Tak to się prezentuje. Dalej mamy Azuki za 1400, zestaw rysunkowy miauśniak za 1500, jeśli mamy muzyczkę, 1400 rysunkowy miauśniak, 10-tonowe hantle kreskówkowe za 800, wskakuj za 200, spartańska skrytobójczyni za 800, Mika za 1200, ciuchcia za 600, gumowe kości za 500, zaraźliwy za 500, impreza z pizzą za 200, pakiet zadań awansu rycerza Omega, piłkarki, ok. Tutaj itemki do nich, Scarlet Witch nadal w sklepie, Master Chief nadal w sklepie, Kite i Marcus nadal w sklepie, Star Warsy też są nadal, El Chapulin Colorado nadal i zestaw wu wear też jest nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.